Morciku, jak ci tam? Ten kot chyba jest wypchany. Nie? Nie? Wygodnie? Jaki to kotek? Tak, to kotek jest taki. Morcisławie, co tam powiesz? Niach, niach? Niach, niach. Pięknie leżysz. Przecudownie. Właśnie tak. Dobranoc. Ups. No tak, nic się nie stało, to nie ty. Wiadomka. Dobranoc, Morciku. Dobranoc. Morcisław. <laughs> Koty są idealne w ignorowaniu. No dobrze, dobranocki. Miał, miał? Nie, spadaj, babo.